Panie starosto, rozmawialiśmy o inwestycjach, których w dwa tysiące czternastym roku nie zabrakło. Nie będzie ich brakowało pewnie i w dwa tysiące piętnastym roku i o te plany na dwa tysiące piętnasty rok. Chciałbym pana teraz trochę popytać między innymi o infrastrukturę drogową, szkoły, wspieranie utalentowanych ludzi. Porozmawiamy także o bezrobociu czy o samodzielnym pogotowiu publicznym w Krośnie, ale zacząć chciałbym właśnie od dróg. Proszę powiedzieć, jakie są te najbliższe plany na, na ten dwa tysiące piętnasty, dopiero rozpoczęty rok. Czego możemy się spodziewać w zakresie infrastruktury drogowej?
Panie redaktorze, tak jak mówiłem o roku dwa tysiące czternastym, że tak dominuje u mnie taki umiarkowane, dominuje umiarkowane zadowolenie, tak co do roku dwa tysiące piętnastego, to tu mogę powiedzieć, że tak na wstępie umiarkowany optymizm. Co do, jeszcze sięgnę do roku dwa tysiące czternastego, ten, to umiarkowane zadowolenie wynika z tego, że tak naprawdę rok dwa tysiące czternasty był wygaszaniem środków zewnętrznych unijnych. Ta perspektywa środków unijnych była już wygaszana praktycznie, te duże środki już zostały zagospodarowane. Stąd inwestycje, które były realizowane, nie wszystkie wymieniłem, były dofinansowywane ze źródła krajowego. Rok dwa tysiące piętnasty z kolei będzie charakteryzował się tym, że te nowe środki z tej nowej perspektywy do roku dwa tysiące dwudziestego jeszcze tak naprawdę nie zostaną uruchomione. One dopiero będą w sferze przygotowania dokumentacyjnego, projektowego, wnioskowego. Zatem znów jesteśmy w takim roku, że pozyskanie środków tych znaczących, ważnych dla rozwoju na wielu płaszczyznach, tych tak zwanych środków unijnych, jeszcze powiat nie będzie miał. Zatem znów będziemy poruszać się tylko w tym obrębie ewentualnych środków krajowych. I tutaj ten umiarkowany optymizm, dlatego że mamy plany na pozyskanie środków z Narodowego Programu Odbudowy Dróg Lokalnych. Mało, to już powiem tak, że mamy bardzo dużą szansę na to, że dwa zadania, bo tyle powiat może zgłaszać, czyli o tyle może aplikować do tego programu. Zgłosiliśmy takie dwa duże zadania i one są w liście rankingowej ogłoszonej przez wojewodę podkarpackiego wysoko. Wskazuje wszystko to na to, że te nasze dwa wnioski zostaną zaakceptowane i to już na wstępie tego roku dwa tysiące piętnastego ten budzi ten taki umiarkowany optymizm. Chodzi tu o dwie drogi. Jedna bardzo, wydaje mi się, też znacząca i tu też jest taki subiektywny ten optymizm i radość, dlatego że chodzi o drogę łączącą Jedlicze z Krosnem przez Dobieszyn. Jest to droga ważna dla mieszkańców Jedlicza, ale nie tylko, bo jest to pewien skrót dla drogi numer dwadzieścia osiem, tej drogi krajowej. I plan jest taki, żeby zmodernizować tą drogę, polepszyć stan nawierzchni od samego rynku jedlickiego do granicy Krosna.
Czy poszerzenie też wchodzi w grę?
Więc utwardzenie poboczy. To jest odcinek ponad pięciokilometrowy wraz z wybudowaniem odcinka blisko jednego kilometra w samym, samej miejscowości Dobieszyn, bo to jest największa miejscowość praktycznie między Jedliczem a Krosnem. To jest miejscowość, która jest no, mocno za, za, zamieszkała przy, przy drodze, duży ruch pieszych, więc wybudowanie tego odcinka już częściowo został wybudowany ten chodnik dwa lata temu i teraz wykonanie kolejnego odcinka myślę, że polepszy przede wszystkim dla mieszkańców to bezpieczeństwo zwiększy, ale również dla pojazdów, tak jak powiedziałem, ponad pięć kilometrów odcinek drogi. Kosztorys ponad cztery i pół miliona złotych, czyli kolejna duża inwestycja na gminie Jedlicze będzie zrealizowana w roku dwa tysiące piętnastym. I druga inwestycja z Narodowego Programu Odbudowy Dróg Lokalnych to jest w miejscowości Wrocanka. Tam z kolei tylko skupiliśmy się na budowie chodnika nowego zupełnie. Odcinek ponad dwukilometrowy przez samą miejscowość Wrocanka. I to już, tak jak powiedziałem, to jest prawie, że jesteśmy pewni, że otrzymamy te środki z budżetu państwa w pięćdziesięciu procentach. pięćdziesiąt procent budżet powiatu, pięćdziesiąt procent budżet państwa. I, i tutaj chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Przynajmniej przyświeca mi taka filozofia, którą też popiera Rada Powiatu, do tej pory popierała i myślę, że, że nowa Rada również w nowym składzie będzie no, aprobowała ten sposób myślenia i działania, żeby do każdej złotówki powiatowej dokładać co najmniej jedną złotówkę zewnętrzną, żeby inwestycji z racji ograniczonego budżetu samorządu powiatu krośnieńskiego nie prowadzić, jak ja to określam, z czystych środków powiatowych, czyli żeby to tylko była inwestycja z naszych środków, dlatego że no właśnie są to środki niewielkie i siłą rzeczy wielość tych inwestycji byłaby ograniczona. Natomiast wzmocnienie naszych pieniędzy środkami zewnętrznymi powoduje to, że możemy tych inwestycji prowadzić więcej. Dlatego też kolejne trzy zadania, gdzie staramy się pozyskać środki zewnętrzne, to już wspomnianej przeze mnie powodziówki, są trzy kolejne drogi zgłoszone z różnych gmin. Ja nie chcę w tej wchodzić w szczegóły, ale, ale to są inwestycje od mieszczące się w granicach od pięciuset tysięcy do półtora miliona złotych zadania. I kolejny obszar, gdzie również mamy nadzieję pozyskać środki zewnętrzne, no i też ze środków krajowych, bo tak jak powiedziałem, środki unijne, no, wydaje się, że w tym roku nie zostaną uruchomione. To jest odbudowa trzech mostów w jednej z miejscowości w gminie, gminie Chorkówka. Konkretnie to chodzi o Draganowo. W chwili obecnej jesteśmy na etapie przygotowywania dokumentacji na te trzy obiekty mostowe i to są też zadania wielomilionowe. Warunkujemy to pozyskaniem środków zewnętrznych. Aplikujemy również do programu współpracy Polska-Republika Słowacka. Jest to drugie, że to tak określę, rozdanie, drugi etap, nowa perspektywa, również, bo to są środki unijne, gdzie w ramach współpracy ze Słowacją zamierzamy, no właśnie, poprawić stan infrastruktury drogowej. I tutaj mamy takie trzy w miarę duże zadania, ale to jest warunkowane tym, że to jest dwupłaszczyznowe takie zatwierdzanie projektu. Mamy już partnera po stronie słowackiej, jesteśmy dogadani, bo to musi być, że to tak nazwę, łączność, kom- kompatybilność tych projektów, czyli nasze drogi powinny w jakiś sposób łączyć się również z siecią dróg słowackich. Tutaj mamy zgodę, porozumienie. No i teraz jest kwestia sekretariatu technicznego i instytucji zarządzającej po polskiej stronie, czy, czy ten nasz wspólny polsko-słowacki projekt z pogranicza, no tutaj powiatu i kraju preszowskiego zostanie zatwierdzony. No czynię wszystko, żeby tak się stało. To jest ten obszar infrastruktury drogowej, także myślę bardzo ważny, warunkowany pozyskaniem środków zewnętrznych. Więc ten umiarkowany optymizm na teraz jest stąd, że zadania są rozpisane. Czy otrzymamy środki, więc stąd umiarkowany, bo nie jestem pewien, ale czynię wszystko, żeby, żeby te środki pozyskać.
To trzymamy kciuki, żeby się wszystko udało i żeby te środki udało się pozyskać jak najszybciej i, i w jak największej ilości. Jeszcze w tej części rozmowy szybciutko zapytam pana o plan modernizacji szkół ewentualnych, bo wspominaliśmy o tym już w pierwszej części rozmowy, że, że szkoły również od starostwa powiatowego sporo otrzymały w ubiegłym roku. Czy w tym roku będzie podobnie?
No, mamy w optyce zmodernizowanie, może nie tyle, może to nie jest odpowiednie słowo zmodernizowanie, ale doposażenie szkół i to w zakresie właśnie szkół zawodowych, bo tutaj upatrujemy na szansę w utrzymaniu z tych sieci szkół powiatowych ponadgimnazjalnych. Zarówno myślę tu o zespole szkół w Jedliczu, to jest taki charakter mechatroniczny, samochodowy, I tutaj poprzez, no, trzeba przyznać, aktywność pana dyrektora, który nawiązuje współpracę z wieloma znaczącymi firmami, nie tylko na rynku krajowym, poprzez podpisywane porozumienia i wsparciu finansowym ze strony powiatu możemy wzbogacić te szkoły o taki sprzęt, który no, zachęci młodych ludzi do podjęcia nauki w tej szkole, a nie powiedzmy w, w innych miejscach. Zarówno myślę tutaj o zespole szkół gastronomiczno-hotelarskich. Uczniowie tejże szkoły z roku na rok odnoszą sukcesy na różnych konkursach krajowych i międzynarodowych w dziedzinie cukiernictwa, ale również i przygotowywaniu no, już takiego stołu i, i w sensie stołu tak zwanego szwedzkiego, ale już nie chcę wchodzić w tą materię, bo nie jestem fachowcem, ale wiem o tym, że w tej szeroko rozumianej gastronomii nasi uczniowie bardzo dobrze się poruszają i poprzez również wchodzenie w różne projekty, ale w tej chwili jest realizowany projekt z Erasmusa, gdzie uczniowie nabywają praktycznego no, doszlifowania tej, tej teoretycznej nauki w, w, w zakładach gastronomicznych, w hotelach na wysokim poziomie. I to jest też takie otwarcie się naszych szkół na wyzwania współczesności, żeby nie tylko zamknąć się teoretycznie i w bardzo dobrze wyposażonych, bo to muszę podkreślić, w bardzo dobrze wyposażonych pracowniach gastronomicznych, barowych, ale żeby zakosztowali tej prawdziwej pracy w, w, w instytucjach, w jednostkach, które po prostu działają na tym rynku hotelarsko-gastronomicznym. I to jest nasz priorytet. Aczkolwiek chcielibyśmy również zmodernizować to, co, co zacząłem mówić, ale to nie rok dwa tysiące piętnasty, bo tak jak powiedziałem, ukierunkujemy się na pozyskanie środków zewnętrznych w ramach środków Regionalnego Programu Operacyjnego skierowanych na, na oświatę generalnie, bo jest taki dział wydzielony i tam będziemy się chcieli skupić na tym, aby rok dwa tysiące szesnasty był takim wzmocnieniem naszych jednostek oświatowych.
Między innymi o bezrobociu w kolejnej części rozmowy, która już za chwilę.